Siemka, tu Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider dokładnie, odcinek drugi. I lecimy.
O, muszę znaleźć schronienie.
Ale muszę zamieć, ja pierdziu.
Idź dalej. No dalej. Dasz radę. Rusz się. Stare obozowisko. Dobra. Dobra. Muszę rozpalić ogień.
Palić ogień tu chcesz?
Okej. Może się uda. To za mało. Nie starczy do rana. Muszę zebrać więcej. Suche. Powinno się palić. Mam nadzieję. Leży tu od niedawna. Nie mam jak. Wracam do obozowiska.
Te wilki trzeba na nie uważać, widzę.
Rusz się do diabła.
Kurczę, tam ani nie było pół domku. O! Lara buduje domek.
Nasi ludzie przetrząsają ruiny w górach. Jeśli artefakt tu jest, znajdziemy go.
A co z ocalałymi?
Dalej stawiają opór, ale wkrótce opanujemy sytuację.
Dobrze. Trójca wierzy w twoje możliwości.
Trójca. Potrzebny mi mocniejszy łuk. Chciałabym, aby ten ból nie był tak znajomy. To jak patrzeć staremu wrogowi w oczy. On chce mnie złamać. Chce, abym położyła się i umarła. Ale nie zrobię tego. Nie mogę. Tutaj coś jest. Inaczej trójca nie zapuściłaby się w to mroźne piekło. Mam tylko nadzieję, że Jonah jest cały. Że znalazł drogę z powrotem. Ja nie mogłam znów narazić go na niebezpieczeństwo. Po prostu nie mogłam. Nie mogę znów go stracić. Ból byłby nie do zniesienia. To moja własna ścieżka. Muszę przemierzyć ją samotnie.
Zobaczmy, co... Aha. To są trzy rodzaje: awanturnik, łowca i twardzie. To ta... Aha, tak samo jak na pierwszej części. Nie wiem, co tu właściwie...
Kurde, no nie będziemy tracić czas, ale czytam to czytam. To i to jest przydatne. To już poczytałem to dwa razy, żeby porównać naprawdę, co jest najbardziej potrzebne na początku. To te dwa właśnie są na początku najbardziej potrzebne. Tu ci się zwiększa padę ze znalezienie, a tu ci się spostrzegawczość. I co będzie lepsze? Dobra, to jadymy pierwsze to. A potem pojadymy to. Ekwipunek to jest... Aha, dobra. No to lecimy. Dobra, zaś zaczynamy z łukiem. Czyli drewno zbieramy. A co to? Czemu to się podświetla?
Ojejej. Nie złapało się. Ale nawet w tej części nie ma złe te podróżowanie.
Te ruiny mongolskie.
Jak się złazi? A, na C. W poprzedniej grze było na shifcie. Mhm. Czyli tak. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rzeczy do znalezienia. No to jedna jest obok. Nie wiem, czy to było to. A, jakieś pióra. Na prosto mnie. Pokazuje. Czekaj, co to znaczy to strzałka do góry? Że my są za wysoko, czy to jest wyżej? Trudno powiedzieć.
Trójca. Są tutaj.
Centrala, słyszysz mnie? O kurwa.
Niech to szlag. Co to było?
Jezu, ja myślę, że to są kosmici pierwsze. Dobra. Kosmici czy nie? Lecimy. O, tu jest.
Od roku towarzyszę armii Mongołów jako wysłannik zakonu Trójcy. Mimo pogańskich obyczajów, ich chan jest wspaniałym dowódcą. Pomagałem mu w podbijaniu całych narodów, paleniu miast i zabijaniu książąt. Wszystko po to, by znaleźć proroka. Rzeź Rusów nie poszła na marne. Wśród łupów znaleźliśmy od dawna poszukiwaną mapę.
A dziś rano, po wielu miesiącach wędrówki przez góry, ujrzeliśmy budynki wzniesione w zielonej dolinie otoczonej lodem. Znaleźliśmy Kitież. Wciąż opowiadam Chanowi o bogactwach, które zagarnie. Tylko to motywuje go do dalszej wędrówki. Jednak to Bóg odniesie prawdziwe zwycięstwo, gdy zmieciemy proroka z powierzchni ziemi. W końcu boskie źródło będzie nasze.
No to super. Dobra. A co to ma znaczyć? Gdzie to w ogóle jest? Tu jest artefakt po lewej stronie. Jak to fajnie słychać na tym śniegu. Będzie gdzieś tu naprzeciwko mnie.
A korona należała do jednego z władców Rusi Kijowskiej. Jakim cudem znalazła się tutaj?
Znajdź, żeby znaleźć informacje. Gdzie? To są tu. Nic nie widzę, nic nie widzę. Zbadaj, żeby znaleźć ukryte informacje. No i gdzie te informacje są?
Ktoś miał ją na głowie, kiedy zginął.
Aha. Trzeba było po prostu na ta dziurę najechać, że tam było rozwalone. Ja tam właśnie to ominął. Dobra, to na prosto jest misja, ale niż ta misja będzie, to tu jeszcze powinno być... To nade mną nic nie ma, nie? O co tu chodzi?
Pokazuje dokument.
Większość tekstu opisuje zwycięską bitwę, ale zdaje się, że zostawili coś tu w pobliżu.
W pobliżu, czyli na prosto i w lewo. O shit. Dobra. Tu jest jakaś jaskinia. Czy bariery podatne na uszkodzenie? Użyj broni lub materiałów wybuchowych, aby zniszczyć barierę. A, to będzie taka bariera a la... Tak, bo w pierwszej części te tako kolczasta trzeba było szczelbą rozwalić. No. Tu na to nic nie poradzymy, a tu są dwie rzeczy do znajdzienia. To pewnie tutaj właśnie. Trzeba to zapamiętać. Teraz lecimy dalej.
Ach, w tej chwili nie dam rady nic z tym zrobić.
To jest kolejne wejście do jaskini. Może drugie, może to same wejście. Znaczy, no, z drugiej strony, ale w te same miejsce. Ale może być akurat, że jeden tunel prowadzi do jednej znajdźki, drugi tunel do drugiej znajdźki. Dobra, lecimy prosto do tych monet całych. Nie mam czasu polować na jelonki, chociaż chyba nie wiem, czy nawet nie powinienem. Jakoś to powinno być. Ej. Nie ten guzik. Czyli tak, tu mamy tak obóz.
A niedaleko obozu to było. Mogłem to zaraz, ale dobra. Czyli na prosto dokument. W lewo.
Wyciągnąłem wiele wniosków z rzezi w grobowcu proroka. W ciągu ostatnich kilku dni wszyscy moi towarzysze zostali zabici. Wyznawcy fałszywego proroka ginęli setkami, ale ostatecznie odnieśli zwycięstwo. Zamknąłem grobowiec tak szczelnie, jak mogłem i powiedziałem mieszkańcom pobliskiej wioski, że prorok zginął. Zagroziłem im, że to miejsce powinno pozostać w ukryciu. Nie wiem, czy prorok przeżył, ale będę podążał ich śladem. Nikt nie ucieknie przed zakonem Trójcy.
A, ten zakon trójcy, ja pierdzielę. Tu coś jeszcze jest. I na prosto mnie. I w prawo. Aj, ten guzik. Dobra. Po prawej stronie. Wydaje się, że to by było wyżej. No.
Powiedzieliśmy ludziom z miasta w dolinie, że zaatakujemy o świcie. Ale tak naprawdę ruszymy, gdy tylko wzejdzie księżyc. Jeńcy pojmani w bitwach na zachodzie posłużą nam podczas natarcia za żywe tarcze. Niewielu przeżyło długi marsz przez góry, ale ci, którzy zostali przy życiu, przysłużą się naszej hordzie. Miasto skrzy się jak cenny podarunek. Zabierzemy co nasze i odejdziemy z łupami.
To nieźle. Czyli tak, tutaj nie można nic zrobić. Teraz za plecami mamy coś jeszcze dodatkowego, czego jeszcze chyba nie odkryłem. Znaczy nie odkryłem, no. Niezrozumiałe to jest dla mnie. Jednym słowem, co to by mogło być za znacznik? Ale zaraz będę wiedział. Tutaj, no. Jakaś kopka dziura. Tu jest jeszcze jakaś jaskinia. To mnie ten dokument martwi, że pokazuje strzałka do góry, a tam kurde nic nie ma.
Nie wiem, gdzie by ten dokument mógł być. Dobra, jeszcze zobaczmy. Tu jest jeszcze jedna jaskinia. Czy do tej jaskini można wejść? Czy też jest zablokowana? O, ta jaskinia chyba nie jest zablokowana.
Prorok i jego wyznawcy podróżowali pod osłoną nocy szlakiem biegnącym wzdłuż granicy Cesarstwa Wschodniego. Nie wiem, gdzie zmierzają i przypuszczam, że oni także nie. Ale wiedzą, że nie zostawimy ich w spokoju, póki herezja nie zostanie zgładzona. Mieszkańcy terenów granicznych udzielają im schronienia. O dziwo, żaden z nich nie powiedział nic pożytecznego. Nawet gdy grożę im gniewem trójcy lub ostrzem noża przy gardle, milczą. Giną, nigdy nie zdradzając, co wiedzieli. Prorok ma dziwny wpływ na ludzi. To kolejny powód, dla którego należy go uciszyć.
No, nieźle. Dobra. Tu są te skrzynia z monetami jeszcze. Będzie trzeba gdzieś tu wyskoczyć. Nie no, gdzieś tutaj. No dobra, zobaczmy. To nie wiem, gdzie to jest. Tu jest bieżący cel. Tu jest coś. Tu jest wejście, tak?
Ale nie chcę robić zbyt długich odcinków, tak jak na pierwszym części. Więc po prostu zakończymy to tutaj. Żeby nie było, że robię długie odcinki, bo ten pierwsza część oczywiście musiał być długi odcinek, bo chciałem to wszystko w całości ująć, ta cała przygoda. A tu teraz po prostu przełożymy grę i będę robić po prostu krótkie odcinki. No to do zobaczenia, papatki w następnym odcinku.